Spotykamy się z ostrzeżeniami, że nasz mózg starzeje się i traci z wiekiem swoje możliwości. Dlaczego tak się dzieje?
Dzieje się tak dlatego, że mózg, tak jak każdy inny organ, wraz z wiekiem zmienia się. Kiedy jesteśmy młodzi, on się rozwija tak, żebyśmy mogli osiągnąć dojrzałość, a gdy już jesteśmy dojrzali, przechodzi dalej kolejne zmiany, które owocują tym, że widzimy spadek możliwości intelektualnych. Jednym z procesów, który powoduje, że pogarszają się procesy poznawcze, jest to, że mózg się kurczy.
Mhm.
Z tym, że nie chodzi o to, że obumierają neurony, tylko że one tracą wodę, stają się mniejsze, tracą jędrność, tak jak zresztą i skóra. Można taką analogię tutaj wprowadzić. Kolejną rzeczą jest to, że osłonka mielinowa, która otacza wypustki neuronów i sprawia, że one szybko przewodzą informacje, robi się coraz cieńsza wraz z wiekiem.
Mhm.
I co możemy powiedzieć, że procesy starzenia się tak naprawdę rozpoczynają się około 25 roku życia już. Co oczywiście nie znaczy, że to później już opada wszystko.
Jasne. Mhm. Czyli to jest tak, że jakby kluczem do tego, żeby mózg mniej się starzał, jest jego ćwiczenie.
Jest to jedna z rzeczy, które możemy zrobić, aczkolwiek bardzo podkreśla się jednak rolę czynników genetycznych, które w dużej mierze determinują to, w jaki sposób rozwijamy się i starzejemy i na które póki co według mojej wiedzy nie ma żadnej jeszcze jakby <laughs> szczepionki, mówiąc, albo lekarstwa.
Mhm. Albo lekarstwa, prawda? Co można zaproponować takiej osobie? Czy są jakieś możliwości, żeby te zmiany powstrzymać, cofnąć, odrobinę przyhamować?
Tak, jedną z takich możliwości, która została dosyć dobrze opisana w literaturze zarówno u ludzi, jak i u zwierząt, jest aktywność fizyczna. I to jest piękne, ponieważ jest to rzecz bardzo tania, dostępna dla większości osób i nie wymaga dużego wysiłku, oprócz tego, że musimy się zmotywować do tego, żeby wstać z kanapy.
Mhm.
Kolejną rzeczą jest angażowanie się w aktywność intelektualną, która przekracza poza ramy naszych danych umiejętności. I tu na przykład możemy wspomnieć o uczeniu się nowych języków, kiedy musimy nie tylko przyswajać słówka, więc ćwiczyć pamięć, ale również zapamiętywać nowe zasady gramatyki. Stworzyliśmy taki serwis, który nazywa się neurogra.pl i w tym serwisie stworzyliśmy bardzo proste gry, które mamy nadzieję, że dotrą do ogromnej ilości osób i w bardzo prosty, przyjemny sposób będą pomagać ćwiczyć właśnie wybrane zdolności umysłowe. Przygotowaliśmy tam, do tej pory jest 30 gier. Każda z nich ćwiczy konkretną zdolność umysłową. I na przykład mamy gry poświęcone ćwiczeniom uwagi, ćwiczeniom pamięci, szybkości reakcji czy logicznemu myśleniu. I celem tego było sprawić, aby w bardzo prosty sposób duża część ludzi mogła ćwiczyć właśnie swoje zdolności intelektualne, niezależnie od miejsca, w którym się znajdują. Wystarczy mieć do tego komputer, internet i chęć do tego, żeby ćwiczyć.